Witam wszystkich hodowców, hodowczynie na moim kanale. Tutaj Sebastian, a dzisiaj posprzątałem gołębnik. O, wszędzie tu wysprzątane. Tylko te pióra tak fruwają i znowu tam posiadały. O, tam murzyn słaby. Coś se ze skrzydłem zrobił, bo se pod styropianem spał. I jutro półkami się zajmiemy, więc to drugi raz posprzątamy. Cip, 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 cip. Zawołamy ich trochę. Cip, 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 cip. A ja widzę tylko dwa gołębie są. Jeden szymelek, o. Taki ładny taki groszek. O. Taki nowy. Czy już go widzieliście, ale taki o, koroniasty. O. O, widzicie, właśnie są krostem. No to coś dolega. Kurde, jutro wywalę go. Wygonię i już go nie będę wpuszczał w ogóle. O, gołębie wchodzą. Cip, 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 cip. Do nowej, czystej gołębnika. Nowego, czystego. Nie chcę, żeby one kurde brudno miały. O, ten siwek mały siadł. O. Tutaj będzie właził Budapeszt. Siwy, żałobny i widzę jakiś kocybełek będzie właził. Nowego nic nie ma, tylko po prostu tak nazywam. Chciałbym widza pozdrowić, którym przed chwilą właśnie sprzątaliśmy, rozmawialiśmy. Krzysia. Krzysztof ma na imię. Pozdrawiam cię. Bo sobie pogadaliśmy i wczoraj, już miał się przedwczoraj ten film kurde pojawić, ale tam. A to bateria kurde w tym telefonie nie pozwala, bo mam długo lekcje w szkole, no to te grupy przeglądam, czy coś mi bateria moment schodzi. Jutro kończę 14, a kurde mam lekcji od czwartej mam już, piątą mam wolną, szóstą mam godzinę wychowawczą, a WDŻ później jeszcze. A ktoś nie wie, co to jest, te WDŻ, no to jest wychowanie do życia w rodzinie. Coś takiego. Nie wiem, po co to powstało, ale tam. Zawsze na świadectwie będzie, że uczestniczyłem, będzie lepiej. Coś tam polepszy pewną sytuację. O, widać, Szymel wlazł, on się boi, o. W ogóle miałem dzisiaj locik Budapesztów robić, nie miałem nagrać, ale kurde, deszcz bardzo pada. I po prostu, no, w ogóle nie odpowiadało to, żeby zrobić filmik. Żałobnik padł, o.
No, on będzie złaził gdzieś niżej. O, ta czaposzka niby. Ktoś pisał, że to czaposzka jest. To wielu tak pisało. O, Krymeczek, który bocianka przyprowadził. Starucha, głupka. O, Szymel będzie właził, grosiaty. O, patrzcie, jakie mam mokre łapcie, mewek egipski. Teraz ma takie brązowe mu się zrobiły. O, Budapeszty się... Nie, kocybełek Budapesztem się zdarzył. O, biją się tutaj. Szymel oczywiście wszystkich wydziobuje. Właśnie o to chodzi. Dzisiaj nie puszczam, bo nikt nie puszcza, po pierwsze obcego nie złapie, a po drugie jastrząb jest bardzo duże ryzyko, wręcz 100%. 100% jest, że zaatakuje. Tutaj nie ma, że jak brzydka pogoda, to że nie zaatakuje, a jeszcze zwłaszcza deszcz to mu sprzyja. Tak, gołębie będą mokre, on poczeka, on sobie pod drzewem będzie siedział, będzie suchy całkiem. O, w ogóle już są mokre pocztowe i tak fruwałem tak ciężko, dysząc. O, gryszaty patrz, jak będzie wlatywał. Jak świr. On jest ciężki, on ma ciężko wlecieć. O, ale naprawdę Budapesztka się cieszy. Na wiosnę rozparowywuje gołębie. Większość pójdzie oddzielnie, więc... Nie, Budapeszty pozostają w parach, te są. Na przykład ten z tą siwą zostanie swoją. Czerwonego dam do tej Budapesztki. I Pawła dam do takiej, no niby brzydkiej, ale ona jest stara już. I całkiem mądra, do tego dam Pawła, do tej samiczki. Może dobra, do tej dam. Ta już taka stara jest. Jakiegoś w przyszłym roku młodego, jak dojrzeje, to i dam tam żółtego. Do tych czerwonych wyjdzie ładny żółty, to w sam raz będzie siwy i żółty. Tylko ona brzydki jest taki Budapeszt, taki kokowaty, kurde. Wady to nie ma opcji, ona całkiem jak murzyn wygląda w locie. Tak, jak murzyn, tylko ma siwe pióro w skrzydle i widać od razu. Ktoś pomyśli, że to jest jakiś koswa, ja to Budapeszt jest. <laughs> No to od razu ona wygląda jak koswa, to wygląda jak krzyżówka ciemnego z jakimś kokiem, bo to siwe pióro ma. Nie widać tutaj, ale tak jak lata to widać to. Ma takie jedno w locie czołowe. Piórko. Dawid będzie wskakiwał. Już. Gołąbek. I więc dzisiaj wysprzątałem. No już wiem, że powinno to dawno zrobić, ale tam teraz będzie trzeba się przygotowywać już. Będzie mieć czas na nagrywanie. Do egzaminu się uczyć. No bo już trzeba zdać chociaż na jakieś fajne procenty, a nie na zero. No bo jak ktoś na zero napisze, no to... A zwłaszcza, że ja kurde nie mam tak... Kurde, dobrze się tak mega nie uczę. A lepiej trzeba się poduczyć. I lepiej, jak ktoś pisze w egzamin w tym roku, to powodzenia, bo jestem jednym z tych, co piszą.
W grudniu mam próbne, a w maju czy tam w kwietniu, nie wiem, albo nawet na początku czerwca mam takie już oficjalne czy coś takiego. Takie po prostu egzaminy takie już, które będą nie próbne, nie nic, tylko po prostu takie egzaminy. Będą te przez tą komisję, o. Dziobie się mewek tam walczy, patrzcie. O, Dawid wleciał. Dobra, ja im kurde nie przeszkadzam, bo ja im tutaj przeszkadzam trochę, bo one tutaj by sobie posiadały, do tego. Tutaj tylko będę siwkowi małemu przeszkadzał, jak się mnie boi. Patrz, jaki ładny. Ładny, ale szkoda, bo pary do niego nie mam. A miał do niego parę, to kurde, to by było najlepiej. Dlaczego najlepiej? Bo no po prostu najlepiej, bo wiadomo, fajne młody by miał i co pluł. Cip, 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 cip. Baba mi, bo kurde zmokną całe na tym. 10 minut filmik. I tak powiem. Do tego. O, Dawid będzie skakiwał zaraz. Nasz tutaj będzie gdzieś, czai się. Albo w tą pocztową uderzy. Specjalnie, żeby ją wyciągnąć. Oho, oho, już, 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 już. I puścił. Nie padł. No jest samczyk, od razu widać grucha. I wszystko inne. A. Tak wam powiem, że ja tutaj koków to dużo nie mam. Tylko ten Budapeszt jest całkiem taki sen, nie jest szczerze ładny. A nasza Pawła to mi trochę szkoda do niej, ta też trochę ma sporo wad. Widzicie ma. Ale to jest jeszcze całkiem w miarę, ale ta to... A kocwaj wygląda, tamta zresztą też, ale to właśnie ta kuciata to jest właśnie najmądrzejszy gołąb, jaki ja mam. Ja właśnie dlatego kurde mu dam parę specjalnie, bo to kurde aż szkoda tego gołębia. To takie mądre młode będą. Tylko właśnie go trzeba dać mądrym, a coś ten Chmura i Paweł do mnie wyglądają. Właśnie dlatego przelotuję je najpierw do takich około 10 km, no bo 10 km no to normalna liczba. I on też, no wróci z pewnością. Tylko jeszcze poganiam je tego. Jutro oczywiście zrobię taki lot na ile? Na 500 metrów, coś takiego, no ale po prostu, żeby je rozgrzać. Opuszczam te stare. Oczywiście ja nie będę puszczał ich w stronę Aleksandrowa, bo kurde one pójdą na Aleksandrów, sobie wrócą. Będzie problem, tylko będę puszczał je tam dalej, żeby one tutaj przychodziły, a nie tam. Bo ja wiem, co gołębie robią. Widziałem u Andrzeja z Elbląga. To na Świerkową niektóre uciekały, jak puszczał. A nawet jak puszczał tego, że nad nimi powinien przelecieć gołąb i do niego. To trzeba poszedł.
I widać. Nie, ale dodają dobrze wszystkie lotne są, wysokolotne są. Oczywiście chodzą wysoko, mądre gołębie, wszystko dobrze się zapowiada. Więc tak powiem. Straty nie ma. W ogóle opowiem o pewnej tego. On ma skrzydło, coś mu się stało, bo kurde pod styropianem sypiał. Mewkę mi sąsiad złapał właśnie. A, właśnie nie powiedziałem wam, dlaczego w ogóle tego mewka tak, znaczy tego krymka nazwałem, że przyprowadził mi bociana. O kurde, trzy gołębie u sąsiada, cztery siedziały. Jeden siedzi do tej pory, mewek został jak u siebie tamten siwy. Ale siwy to był taki chory, nawet sąsiad powiedział. On tak, mu tak na tym, tam gdzie się kupę gołąbek wydala, no to kurczę, mu tam osadzała się ta kupa, kurde. I mimo tego, że próbowałem wypchać, to kurde, tak mu się tego i musiałem to mu to urywać non stop brać czymś. Bo na tym, ten puch mu lepił to, na początku to przylepiało kawałek, ale za drugim razem już się lepiła prawie cała. I później to już dosłownie nic nie mógł. A akurat też jak czasu nie mam, żeby będę mu po co 3 godziny około wymieniał. Te. I poszedł do sąsiada, bocian, poszedł Krymek, o i ten mały czerwoniaczek. Czerwoniaczek siedział tylko na dachu i poszedł, Krymek po chwili też dostał mózgu. Bocian oczywiście go sprowadził znowu na gołębnik mój własny, bo nie chciał pójść, a później i on się stwierdził, że zrywa i poszły. Więc planów mam. Tego żałobnika muszę wziąć do pary, bo to mądry samiec. Odpowiada mi mieć po nim młode. A co tam? Dla nikogo nie będę dawał tych żałobników. To ludziom się nie podobają ponoć, jak mają po jednym czy po dwa pióra w lotach żałobniki. Ja to mnie to nie przeszkadza. Taki do ganiania w sam raz. Rozumiałbym, że takie na sprzedaży czy do czegoś, to rozumiem, ale o, co mi ten koniec przeszkadza? Kurde, niech se ma i może mieć i obydwa przeplatane nawet. Tylko żeby był to żałobnik. Jest, jest. O, ta Budapesztka, ta weteranka jest z tym kokiem. Szymlem takim. To jest kok tak naprawdę. To po prostu ma maść szymla, to ani pocztowy, ani żaden. I po prostu taki, ale chodzi całkiem spoko i całkiem dobrze się bierze. Ja tutaj zamierzam zrobić armię ganianych gołębi, ale też co niektórym pocztowym będę podrzucał młode. Bocianów będę, coś takiego i dlatego właśnie jedna para... A, bo może uda. Chcę tatę namówić spróbować, żeby drugą małą budkę dostawić. A do tych ozdobnych, tam parę pasiatego bym przeniósł tam z tą pasiatą. A jasne, że tak. Dlaczego nie?
Przeniósł i właśnie tego egipskiego, bociany. Widyneczkę też bym mógł, jakby miała czerwonego samczyka. No to trzeba i czerwonego załatwić według mnie, albo czarnego. Bez łapci czy z łapciami, obojętne. I poprzenosić te krymki przenieść. I wszystko, te kolory bym przeniósł. Tego kolora czerwonego to szkoda. No kurde, z tych czarnych to ja się nie bierzesz tak bardzo, ale tego czerwonego dusi aż. Dusi, on nie bierze go, on go dusił. Legalnie trzy ataki naraz były. No bo nie wiecie o tym, bo kurde, nie nagrywałem tych filmów, a myślałem, bo nagrywałem kilka tych prób, ale mi się nie podobały. On to ma całkiem fajny jest, tylko główka taka nie za fajna jest, no ale ważne, że wrócił bardzo z daleka, bardzo daleka wrócił. Z tym pornitozie go przyprowadził, ale on był słaby. On był słaby gołąb, on w ogóle nie miał siły latać ani nic praktycznie. I to był dla mnie szok, że Ania nie przyszła, to była dobra samica. Na całym. Kurde, ona była silna i wszystko, i nie przyszła już. Coś, a szpadel mi się tutaj, powiem wam widzowie, że przewrócił. Dobra, to co, ja pozdrawiam i cześć.